Cześć, dawno się nie widzieliśmy. Dzisiaj postaram się pokazać. Kupiłem taką rzecz, którą widzicie w tytule, czyli najtańszy namiot na pakę pick-upa. E, marka Vevor, Vivor, nie wiem jak to do końca czyta. Myślę, że i tak i tak jest dobrze. Przychodzi to w ten sposób. Jest to dostosowane do paki o długości sześć i cztery dziesiąte cala, to jest jakieś sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. I ta paka, no powiedzmy, że ma dwa metry, tak? E, dostajemy w zestawie coś takiego i dostajemy jeszcze dodatkowo osłonę, e, taką membranę przeciwdeszczową, przeciwsłoneczną, e, przeciwdeszczową, przeciwwiatrową oczywiście. Ja do tego dokupiłem jeszcze materac, który teoretycznie też jest dostosowany w stu procentach do tej paki, no i powinno się to wszystko ładnie, e, złożyć. Jaka cena, to wam powiem później, może na sam koniec nawet. Mm. Ja teraz stawiam kamerę, włączam stoper, zobaczymy, ile czasu się to rozkłada. Powiem wam szczerze, raz już to rozkładałem. No, było ciężko, no ale za drugim zobaczymy, czy jest trochę lepiej. Więc zaczynamy. Stoper dwunasta czterdzieści pięć. No i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Słuchajcie, osiemnaście minut. Nie wiem, czy widać. No i stoi. Jak widzicie, jeszcze taki jest trochę krzywy. No ale to już kwestia tylko go. Jako że namiot już stoi, no to czas najwyższy zacząć się osiedlać, czyli trzeba wsadzić tam materac. Już, ja już wiem, że jest podstawowy problem, że niestety materac muszę napompować na zewnątrz i dopiero go wsadzić, dlatego że no akurat w tym przypadku, bo ram jest długi i słuchajcie, ma tylko z przodu taką ładowarkę na dwanaście woltów, no i kabel nie starcza, więc zdarza się. Słuchajcie, pompka jest e, jakości takiej, jaka cena, bo pompuje strasznie wolno i trzeba ją trzymać, bo wypada. Słuchajcie, jak to jest fajnie rozwiązane, że jak widzicie, mamy wycięcie na nadkola, ale żeby no, nadkola też tam nie przeszkadzały, no to jak najbardziej za chwilę sobie napompujemy jeszcze po prostu miejsca na nadkola.
No, to jak wiecie, nie miałem włączonego mikrofonu. Taki ze mnie właśnie youtuber. Teraz mam nadzieję, że będzie trochę lepiej słychać. Mam wam napisy tam do tego, co było wcześniej. No to po piętnastu minutach rozkładania plus siedem minut pompowania materaca mamy całkiem, ale to całkiem przyjemny domek. Może pokaż, w środku mamy e, tak naprawdę dwie kieszenie, dwa okienka. Zobaczcie, jak fajnie te na nadkola. Na górze też mamy jakiś tam uchwyt na, mm, na lampkę. Okna widzę, że są z moskitierami, można otworzyć. I tak samo tu widzę ta przednia część, a może nawet można przymknąć. Też jest z moskitierą. Ja powiem, że miejsca jest całkiem, ale to całkiem spoko. No i widzicie, miejsca jest całkiem sporo, klimy no oczywiście nie ma, więc jest trochę ciepło. Eee, czy dałoby się tu jakieś ogrzewanko? Myślę, że spokojnie można by tu na jakimś kempingu stawić. Mamy tutaj, myślę, że spokojnie pół metra jeszcze e, przestrzeni, więc jakieś tam grzałkę, nie wiem, czy to w sumie bezpieczne, jakąś grzałkę wstawić. Pewnie jakieś są patenty ludzi, którzy e, mieszkają w namiotach, ewentualnie po prostu śpiwory. No bo co innego. Jak widzicie, jest na tyle miejsca, że psa też można to spakować. Bo my zawsze podróżujemy z psem. To chociaż może nie zawsze, ale w większości. Więc on też by miał tutaj całkiem sporo miejsca.
Something about the way your skin feels underneath my lips. Something about the way you look at me gets me every time I see your face. She's still.
Może przydałoby się wysnuć jakieś wnioski końcowe. Cena razem z materacem sześćset złotych. To naprawdę, naprawdę dobra cena. Czy, słuchajcie, ja nie jestem, ja naprawdę nie potrafię, nie bywam na kempingach, nie byłem, e, nie potrafię tego tak naprawdę do końca cenić. Jest sporo miejsca. Myślę, że spokojnie można się tam jedną noc przespać.
No, tylko trzeba mieć pick-upa. No to to jest podstawowa rzecz. Czy ja z tego skorzystam? Myślę, że z raz w roku może się uda. Natomiast sama cena sześćset złotych myślę, że zachęca, żeby po prostu to wozić ze sobą cały czas. I jak przyjdzie okazja, to skorzystać. A wiecie, to nie jest tak jak to, że jakieś te iCampery czy coś takiego kosztują po dwa trzy tysiące. To też nie robi problemu pod takim względem, że wozimy ten namiot na dachu czy coś w tym stylu i no i wiecie, co się wtedy dzieje. Nieprzyjemne dźwięki, dużo większe spalanie. Dla mnie wystarczające jest coś takiego i myślę, że dla osób, które liczą tylko na jakiś wyjazd, po prostu taki pod namiot na jedną noc, raz na naprawdę kilka, nie wiem, tygodni, ze dwa, trzy razy w lato. Myślę, że w stu procentach wystarczający. Dużą przewagą na pewno jest to, że jednak znajdujemy się na wysokości jakiejś tam, nie wiem, powiedzmy pół metra, więcej, nawet około osiemdziesięciu centymetrów, więc duże prawdopodobieństwo jest takie, że żadne robaki nie wejdą nam do środka. Nie to co w namiocie, a nie zaatakuje nas żadna zwierzyna, ponieważ no, jesteśmy tak naprawdę z każdej strony otoczeni metalem, no bo leżymy na pace. Z mojej strony to będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie i zostawcie może jakiś komentarz. Cześć.